Oddział już zamknięty jest. Możesz oddać myśli z nami dziś.
Cześć, witamy w telewizorni, jest z nami Robert Janowski po koncercie Jary Oddział Zamknięty. Powiedz, jak wrażenia z dzisiejszego występu?
Mogę przeklinać?
Możesz.
Kurwa, zajebiście, po prostu. Przypomniały mi się czasy. Ja miałem wtedy dwadzieścia lat, no, dwadzieścia może dwa. Teraz mam sześć dych. I przez moment założyć skórę, kurwa, zaśpiewać numer oddziału. Widząc przed, nie wiem, czy macie te materiały, ale widząc przed sceną to, co zawsze oddział miał na swoich koncertach, no to dla nich to też jest fantastyczne. Trzymam kciuki za Krzysia, bo fajnie, że mu się chce. Zresztą to się nie da nie chcieć, no wiesz, no jak się stworzyło taki band i taką kapelę i można grać koncerty, fajnych mało muzyków, fajnie to brzmi, kurde. No, yy, cieszę się, że, że mogłem być elementem, przynajmniej chociaż dzisiaj, ale będę śledził i trzymał za nich kciuki.
A rock'n'roll chyba nie umarł, nie? Żyje cały czas.
No jak widać, jak widać nie umarł.
No.
Myślę, że nie umrze, bo to, bo to, to jest kawałek, to jest, to jest rodzaj filozofii też życia, patrzenia na świat, odczuwania, wartościowania różnych rzeczy. Ja może już jestem dalej od tego niż kiedyś. Eee, ale fajnie było tutaj przez moment sobie zobaczyć, przypomnieć, że, że to szaleństwo to, kurde, no, że to miało sens, nie?
Klubowe koncerty fajne, nie? Człowiek jest tak blisko siebie.
Najlepsze, najlepsze.
W plenerach to już tak.
Nie, w plenerach nie, tam wszyscy chodzą, dzieci latają z balonami, browar się leje, wiesz, nikt w ogóle nie kuma, o co chodzi. A tu jest, przychodzisz na artystę, jesteś przy scenie, jesteś metr od niego.
Mhm.
Kurwa, no jest.
Słuchasz też oddziału prywatnie? Tak teraz?
Nie, nie, no już nie słucham, mam z tą płytę z popisami jeszcze sprzed trzydziestu lat, O Z-kę słynną.
Nie.
No, kurde, to ja niedługo sobie mieszkanie za to kupię.
A, a co teraz słuchasz? Jaka jest twoja melodia?
Teraz za to płacę. Co zostało na już?
Ja odkryłem taki y, zespół Greta Van... Y, kurde, Greta Van... Zabijecie mnie. Y, o Jezus, gra, grają jak Zeppelini.
Mhm.
Współcześnie. Ja pierdzielę, jaki będzik. Cudownie, ale gra, słucham też dużo swinga, takiego nierozbudowanego, że z wielką orkiestrą, ale czujne, fajne, swingowe granie. No to jest wszystko oparte na bluesie, bo ja jestem stamtąd, nie? To cały rok jest na bluesie oparty, no więc to, ale ten blues to jednak to są te prawdziwe korzenie, a to jest szaleństwo i młodość, takie przypomnienie. Także z podziwem patrzę na kolegów, na chłopaków z oddziału, że im się chce, mają po sześć dych faceci, rozumiesz, znaczy Krzysiek.
No ale to jest jego całe życie. No to, to, to...
No, zobacz, stoi się tyle lat i faceci żyją, tak?
Słuchaj, no Ozzy Osbourne gra i, <laughs> i żyje, mimo...
Ja się dziwię, że on żyje.
Nie, no sam się dziwię, bo nawciągał tyle tego, że on powinien już pięćdziesiąt lat temu umrzeć. Ale no nie, no niech żyje jak najdłużej. No, a Stonesi też już oni abstynują, wiesz, od, od lat.
No jasne.
Wiesz, no bo żeby jednak grać koncerty. Ale no to jest element rock'n'rolla i to jest element tej legendy, o której czytamy w książkach, którym, którym się będziemy fascynować. W Polsce taki był oddział zamknięty, był Lady Pank. Także to były takie rozpierduchy i prawdziwy rock'n'roll. Eee, czy jak się tego nie widziało z, z kulis, no to tak do końca nie wie, nie wiadomo, nie wiecie, o co chodzi.
Od kuchni, nie?
Ja byłem trzy tygodnie w trasie z oddziałem w dziewięćdziesiątych latach na początku.
Jak wspominasz to?
Nie pamiętam. Stary, na trzy tygodnie pamiętam te trzy godziny. A ja tam łykałem wszystko, co było. Brałem ludzie spod sceny z flaszkami, dawaj, napisz. To jakby to było naturalne i myśmy to robili, nie? A wcześniej jeszcze coś się łyknęło i gorzała na to. Boże, że ja żyję, ale mówię, kurwa, światełko, nie, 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 chłopie.
Trzeba się ogarnąć.
Tak, ogarnij się, bo to jest niebezpieczne, naprawdę. No ale no co wam będę mówił? Yy, żyję, przeżyłem, mam wspomnienia, jest zajebiście.
Której nikt ci nie odbierze nigdy.
Tak, tak, to masz rację.
Do dzisiaj czuję jej zapach. Pamiętam, jak obejmowała mnie. Do dzisiaj nie sprzedałem tego, co najdroższe mi jest.
Krzysiek, słyszysz mnie? Dzięki ci za te wspomnienia, Jary. I love you.
Robert, było dzisiaj zajebiście. Dzięki za fajny koncert. Miło cię było widzieć.
Dzięki. Trzymajcie się.